Witajcie kochani, zapraszam Was do PEPCO i popatrzcie, do tego mojego drugiego sklepu dojechała ta kwiatowa kolekcja. Na razie pojawiły się tylko torby oraz poduszki na krzesła ogrodowe, ale wydaje mi się, że na dniach dojedzie reszta kolekcji. Na początek prośba z komentarzy. Jedna z Was poprosiła o cenę i wymiary tych dwóch lamp i pierwsza lampa jest w kolorze białym. Podstawę mamy tutaj metalową i jest to taki ala koszyk. I do tego ma jeszcze materiałowy klosz. Wymiary to osiemnaście na trzydzieści jeden centymetrów i kosztuje ona czterdzieści pięć złotych, ale jest ona z kolekcji Candy Spring, a mamy kilka rzeczy przecenionych na wyprzedaży z tej kolekcji, więc możliwe, że ta cena się zmieni. Druga lampa jest o wiele większa, podstawę też ma z takiego koszyczka, ale ze sznurka. Też mamy tutaj materiałowy klosz, wymiary to trzydzieści na czterdzieści centymetrów i kosztuje ona sześćdziesiąt pięć złotych. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was przepiękne dywaniki do łazienki. Pojawiły się też ręczniki w cudnym różowym kolorze. Mam też dla Was kolejny gadżet dla piesków i tym razem będą to butelki i miski na wodę. Ale hitem odcinka będzie kolejna część wyprzedaży i tym razem dział kuchenny. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, wtedy pomożecie mi trafić do większej liczby osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od łazienki. Mamy tutaj dywaniki łazienkowe, które Wam ostatnio pokazywałam. Pojawiły się w kolorze czarnym, kosztują one dwanaście złotych, a wymiary to czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów. To są dywaniki, które od zawsze są w PEPCO i oprócz tych czarnych do wyboru mamy jeszcze w kolorze kremowym, różowym, szarym, ale pojawił się jeszcze jeden nowy kolor i tym razem jest to niebieski. Ale obok jaki mamy fajny dywanik, bardzo miły w dotyku, do tego ma jeszcze taki wzorek, jest w kolorze różowym. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych i jest troszeczkę większy niż te wcześniejsze, ponieważ mamy tutaj czterdzieści pięć na siedemdziesiąt pięć centymetrów. Kochani, te ręczniki dobrze znamy, one już od jakiegoś czasu są w PEPCO, ale teraz pojawił się nowy kolor, ponieważ wcześniej mieliśmy dostępne takie szaro-różowe, bardziej kremowe, a teraz pojawiły się w kolorze takiego pudrowego różu. I mamy dwa rozmiary do wyboru. Pierwszy kosztuje dziesięć złotych i wymiary mamy tutaj pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów, natomiast drugi kosztuje tylko cztery złote i wymiary mamy tutaj trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów.
A teraz, kochani, przejdźmy sobie na wyprzedaż i mamy pierwsze przecenione poduszki i są to te okrągłe, kremowe, które mają te futerko a la baranek. Bardzo miłe w dotyku i one są przecenione na dwadzieścia pięć złotych. Ale jeśli chodzi o wyprzedaż, to najwięcej rzeczy znalazłam na dziale kuchennym i kochani, popatrzcie, jaki hit. Ten zestaw dwóch kieliszków jest przeceniony, one kosztują teraz tylko siedemnaście złotych. Pojemność mają tutaj trzysta pięćdziesiąt mililitrów i popatrzcie, jak one ślicznie wyglądają. No i cena siedemnaście złotych jak za taki zestaw to jest naprawdę okazja. U mnie w PEPCO ostały się jeszcze szklanki z tej kolekcji, gdzie ten wzorek wygląda, jakby to był dym. W zestawie mamy dwie sztuki i kosztują one teraz dwadzieścia trzy złote, więc jeśli u Was w PEPCO też coś z tej kolekcji jeszcze zalega, no to na pewno też będzie przecenione. Ale to, co mnie zdziwiło, że te szklanki są przecenione, ponieważ one są w miarę nowe i kosztują teraz tylko pięć złotych. Pojemność mamy tutaj trzysta sześćdziesiąt mililitrów i do wyboru macie je w kolorze niebieskim, ale są też dostępne takie zwykłe, przezroczyste. Przecenione są też maty silikonowe do wałkowania ciasta i u mnie były dostępne dwa rodzaje. Pierwsza jest w kolorze zielonym, kosztuje teraz dwadzieścia dwa złote i wymiary mamy tutaj pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, ale również są przecenione te mniejsze, które mają wymiary czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów i one kosztują teraz siedemnaście złotych i u mnie do wyboru były w kolorze różowym oraz szarym. A tutaj kolejna perełka z wyprzedaży i jest to czajnik. Jest on srebrny, do tego ma czarne uchwyty. Jest przeceniony teraz na trzydzieści złotych. Powiem Wam, że jeśli chodzi o czajnik, to kiedyś kupiłam sobie taki mniejszy, który nie miał tego otworu u góry i strasznie mnie to denerwowało, ponieważ jedyne czyszczenie tego czajnika to było na zasadzie takiego płukania i zawsze mi się wydawało, że źle go wypłukałam, dlatego nie popełnię już nigdy tego błędu i zawsze biorę czajnik, który ma otwieraną tą górę. A teraz produkt idealny na lato, czyli szklane słomki. Mamy tutaj cztery sztuki, do tego czyścik i one są teraz przecenione na pięć złotych. Ja te słomki sobie już jakiś czas temu kupiłam i gorąco Wam je polecam. Ale tutaj mamy coś ciekawego, są to metalowe klipsy. One są teraz przecenione na dziesięć złotych, mamy tutaj trzy sztuki. U mnie były tylko w kolorze srebrnym, ale dostępne są jeszcze w PEPCO w kolorze złotym. Na tej zielonej kolekcji noży znalazłam też jeden przeceniony, on kosztuje teraz dziewięć złotych, więc nie wiem, czy te noże też będą przecenione, czy tylko ten jeden, żeby tak zachęcić do zakupu.
Mamy też przecenione kilka termosów i pierwsza to jest ta metalowa butelka. Ona kosztuje dwanaście złotych i do wyboru macie ją w kolorze białym, czarnym, fioletowym, a nawet różowym. Powiem Wam, że jeśli chodzi o butelki do wody, to ja najbardziej lubię te szklane, ale wydaje mi się, że te metalowe i tak to jest lepszy wybór niż na przykład plastikowe. Tutaj się też zdziwiłam, że ten termosik jest przeceniony, ponieważ on jest w miarę nowy. No ale okej, jest przeceniony na dwadzieścia złotych. Bardzo mi się też podoba, że on ma tutaj taką złotą ozdobę. Mamy też bardzo fajne wieszaki. Mamy tutaj zestaw trzech sztuk. One są drewniane, w kolorze czarnym, bardzo ładnie wykonane. Mamy tutaj miejsce zarówno na spodnie, jak i jest też zagłębienie na ramionczka, więc duży plus. I ten zestaw tych wieszaków kosztuje teraz tylko siedem złotych. Kolejna perełka z wyprzedaży i tym razem są to materiałowe organizery. Kosztują teraz tylko siedem złotych. Wymiary mamy tutaj siedemdziesiąt pięć na sześćdziesiąt dwa na piętnaście centymetrów i do wyboru mamy je w kolorze szarym albo kremowym. Takie organizery idealnie Wam się sprawdzą na przykład na spód szafy albo na przykład pod łóżko i nawet jeśli nie macie żadnej szuflady ani łóżko nie jest takie otwierane, tylko macie na takich zwykłych nóżkach, to możecie sobie ten organizer wziąć, ponieważ on jest zamykany, więc nic Wam się nie zakurzy. A teraz mam nowość, dwa ciekawe gadżety dla osób, które mają pieski i pierwszy to jest taki, hmm, takie poidełko. Mamy tutaj butelkę na wodę, która korek to jest taka miseczka i polega to na tym, że tutaj po prostu naciskamy przycisk i on, e, wypuszcza tutaj wodę. Świetny gadżet, jak macie na przykład małego pieska albo idziecie na taki krótki spacer, bo pamiętajcie, że w czasie upałów ważne jest picie wody i oczywiście pieski też to dotyczy. Druga butelka jest tańsza, kosztuje dziesięć złotych i ta miseczka na wodę jest o wiele większa, ponieważ jest to takie etui na tą, y, butelkę. No ciekawie to wygląda. Tylko z nalewaniem wody już jest gorzej, ponieważ tutaj podnosimy tą butelkę i ona tak stoi pionowo. Y, w tamtym roku w PEPCO mieliśmy dokładnie taką samą butelkę, tylko tą butelkę się całą wyciągało i wydaje mi się, że to było o wiele lepsze rozwiązanie. Tutaj wprawdzie są tylko takie zawiasy i może tą butelkę dałoby się radę wyciągnąć, ale wiecie, nie chciałam próbować, bo nie chciałam tego złamać.
Kolejne słomki, tym razem są metalowe, kosztują tylko cztery złote i mamy tutaj cztery sztuki, do tego jeszcze czyścik. Fajnie, że są w różnych kolorach i do tego mają jeszcze takie gumowe liście, fajnie to wygląda. A teraz mamy gadżet na zakupy, jest to woreczek na warzywa wielokrotnego użytku. Kosztują tylko siedem złotych, w zestawie mamy dwie sztuki, a wymiary to dwadzieścia pięć na trzydzieści centymetrów. A na koniec, kochani, hit PEPCO, który u mnie takim hitem nie jest, a mianowicie kolekcja MasterChef. Niektóre rzeczy z tej kolekcji też mamy na wyprzedaży, na przykład tutaj tą wagę. Nie wiem jak u Was, ale u mnie ta kolekcja w ogóle się nie sprzedaje. Myślałam, że może te kubeczki jakoś się sprzedadzą, ale jakoś tak nikt nie był chętny. Może teraz się to zmieni, ponieważ te kubeczki również są przecenione. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. W PEPCO pojawiło się sporo nowości. Mamy bardzo fajne rękawice kuchenne, które są w oliwki. Pojawiło się też sporo nowości na ubraniach. Mamy nowe bluzeczki, bardzo ładne klapki, które są w kolorze zielonym. Zapraszam Was też na wcześniejszy przegląd, w którym pokazywałam pierwszą część wyprzedaży. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.